Siemanko, witam w naszej kuchni. Oto mamy dzisiaj pierwszy dzień lutego dwa tysiące trzynastego. Jak widać, zima się kończy, a więc pora na pierwszego wiosennego grilla. Tu kolega Wojtek poczyna pierwsze przygotowania. I zaczynamy. Za niedługo rozpalamy. Będzie to filmik.
A ogień masz?
Będzie to filmik na, przygotowany specjalnie na konkurs Kocham Gotować.
Sorry.
Także za chwilę będziemy kroić. Na razie musimy rozbuchać płomień. Tu kolega Wojciech dzielnie walczy. No niestety musimy przenieść całą imprezę do środka. My się nie przejmujemy, co to dla nas.
No i
Tak. Tak.
Przynajmniej się kamera nie telepie.
My go rozpalimy i wystawimy szybko na dwór. I już mamy płomień.
Ludzie by nie zgadli, że
Smokiem było go wziąć.
pali się!
Otwórzcie te drzwi, żeby sługa miało.
Dobra, jedziesz chyba.
A teraz idziemy zobaczyć, jak wygląda nasz grill. Jak widać, ładnie się rozpalił. Możemy go teraz wystawić na dwór. Stój.
Jesteś naprawdę niebity gościu.
Także przypominam, to są przygotowania do filmiku specjalnie na konkurs Kocham Gotować. Także grill się nam tu powolutku rozgrzewa, żeby się zaprzyjaźnić z naszą karkóweczką, kiełbaską oraz innymi smak specjałami. Także wracamy do kuchni i idziemy kroić. Teraz pokażę, jak będę kroił nasze super suweniry na grilla, który już płonie tam za drzwiami. Także przypominam filmik pokazujący, jak kroję dla konkursu specjalnie dla Kocham Gotować. Teraz proszę spojrzeć, na jakim sprzęcie muszą pracować kucharze w polskich szkołach. Proszę. Także jak widać, sprzęt ekstremalny, hardkorowy, ten oto nóż jarzyniak jest najostrzejszy. Proszę spojrzeć, chlajst, jedno cięcie.
Tak, do cebulki zaraz wrócimy, a teraz zajmiemy się naszymi smakowitościami na grilla. Tutaj proszę spojrzeć, jest karkóweczka, która się tu zaprzyjaźnia z sosem, z marynatą od wczoraj, żeby była super miękka. Teraz bierzemy kiełbasę najostrzejszego nożyka i po prostu kroimy. Spójrzcie, jak kroję. Ciach, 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 ciach. I na drugą stronę ciach, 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 ciach. I teraz rzucam ją do tej marynaty, żeby się oswoiła. I jeszcze jeden kawałek. Ciach, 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 ciach. Tu wyjdzie fajna krateczka. I z drugiej strony raz, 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 raz. I jedziemy dalej. I teraz tu się ładnie zaprzyjaźnia z naszą karkóweczką. Będzie super. Bierzemy się za naszą kaszaneczkę. Muszę zwiększyć nóż. I teraz jednym zdecydowanym cięciem przecinamy na porcję. I teraz nacinam takie kieszonki, w które będę za chwilę wkładał cebulkę, aby się zaprzyjaźniła z naszą kaszaneczką, co da wspaniały, niesamowity efekt. I odkładamy na bok. I kolejna kaszaneczka. Raz, raz, głębokie cięcia, weszła cebulka. I kolejny kawałek. O, tu widzę dla naszego operatora większy kawałek. Ciach, ciach, ciach. Okej, ostatni kawałeczek. I kaszaneczka przygotowana. Widzicie, jakie to proste. Teraz cebulkę szybko pokroję w takie grube kawałki, żebym mógł wsadzić w tą kaszaneczkę, aby się zaprzyjaźniła. Jak widzicie, sprzęt fatalny, fatalny, nie ma na czym pracować. Także Piotrze, w tobie cała nadzieja, ratuj polską kuchnię. Zobacz, jak się musimy męczyć. Ale nic, prawdziwy kucharz musi sobie poradzić w każdych warunkach. I teraz faszerujemy naszą kaszankę. O tak, wciskamy cebulkę, aby się zaprzyjaźniła z naszą kaszaneczką. Proszę bardzo, jak ona tu pięknie wchodzi w każdą szczelinę. I za chwilę ta oto kaszaneczka ląduje na grillu. Efekt może nie jest piękny, ale uwierzcie mi, jak to smakuje. Także kończymy filmik i widzimy się przy grillu. Cięcie! Okej, grill się już nam ładnie rozpalił, co za chwilę zobaczymy, także lecimy zaprzyjaźnić go z naszą karkóweczką i na razie na pierwszy ogień pójdzie kiełbaska i karkówka, także zapraszam do grilla. Spójrzcie, jak on się pięknie rozpalił, jak on się żarzy. Temperatura idealna. I teraz nakładamy grube plastry karkówki, które zdążyły się już pięknie zaprzyjaźnić z tą cudowną marynatą. Tak, jeden. I kolejny piękny plaster karkóweczki. W ten piękny poranek. Pierwszy, mamy dokładnie pierwszego lutego dwa tysiące trzynastego. Słyszycie, jak ona syczy, jak ona skwierczy. Już zaczyna dochodzić. Super. I teraz kiełbaska. Nie wiem, czy potem będę w stanie nagrać, żeby pokazać wam, jak ona smakuje. Ale zobaczymy, może się uda. Zobaczymy. Jest cudownie, temperatura, ach, gorąco mimo Niesprzyjających warunków, ale chyba zaczyna padać i będziemy musieli przenosić imprezę do środka. Oby nie, oby nie, bo się podusimy. Ale czego się nie robi dla kuchni, bo my przecież kochamy gotować. Także wykładamy nasze piękne jadło. Karkóweczka pięknie zaprzyjaźniona z marynatą. Coś wspaniałego. Muszę przyznać, że zainspirowałeś mnie swoim wczorajszym filmikiem, na którym przygotowujesz grzańca malinowego. Pomyślałem, a co my mamy być gorsi? Co my też możemy przyrządzić grilla? I tak oto powstał. Długo chłopaków nie trzeba było namawiać. Także kończymy i zostawiamy naszą karkóweczkę, żeby mogła się zaprzyjaźnić z tym oto grillem. Dziękuję. Spójrzcie Państwo, jak wygląda nasza karkóweczka po dosłownie kilku minutach na grillu. Ona już jest prawie gotowa. Tak, dziewczyny pewnie będą wolały bardziej wypieczoną. Ja to już bym taką chętnie zaatakował, ale jeszcze damy jej kilka minut. Niech się zaprzyjaźnia. Niech ta przyjaźń rozkwita. Także już coś wspaniałego. Warunki niesprzyjające. Powiem szczerze, że zmarzłem trochę przy tym grillu. Pachnę zapewne tak samo jak ta karkóweczka. Ale czego się nie robi, bo my po prostu kochamy gotować. Także uciekamy, kończymy nagrywanie i chyba przyniesiemy tego grilla w pomieszczenie, bo ciężko z nami. Także
Kurwa, nie siedzę w nim.
siemanko, teraz tak jak obiecałem, pokażę wam, jak smakuje ta oto przyrządzona przez nas karkóweczka. Tu aby, żeby nie robić reklamy, zasłonię dłonią, żeby nie było, że zawiera jakieś lokowanie produktu. Ciach, ketchup i zaczynamy. A teraz kroję sobie najostrzejszym hardkorowym jarzyniakiem i zaraz powiem wam, jak to smakuje. Uwaga. Mmm, coś wspaniałego. Mmm. Wyobraźcie sobie, pierwszy w tym roku grill. Mamy pierwszy lutego. Mmm, poezja. Jaka chrupiąca, jaka soczysta. Tylko to zobaczcie, zachęcam was gorąco, pogoda za oknem zachęca do rozpoczęcia sezonu grillowego. Tutaj koledzy mnie próbują rozśmieszyć, ale nie. To jest filmik dla Kocham Gotować, dlatego powaga i spójrzcie na to cudowne mięso. Także zachęcam i pozdrawiam. Siemanko!